Jest. Cześć, witam Was na moim kanale i na początek chciałem Wam przypomnieć, że właśnie jest do wygrania u mnie fajne konto. Jedyne, co musicie zrobić, to zostawić komentarz pod moim wczorajszym filmie. Tutaj się pojawi link do tego filmu. Także jeżeli chcecie wygrać konto, musicie subskrybować mój kanał i zostawić tam komentarz. I to tyle, a jutro będę losował zwycięzcę. A teraz przejdźmy do tego, co dzisiaj jest na tapecie. Dzisiaj postanowiłem pokazać Wam dwunastu najgorsz-, dwanaście najgorszych legend moim zdaniem. I zanim przejdę do tego, chciałem pomówić o jednym czempionie, który tydzień temu zdecydowanie znalazłby się na tej liście, ale właśnie tego uniknął. I tym czempionem jest Samar Gemcursed. Lego, który jest fatalny, ale jak się okazuje, może solować Bomala. Może solować najgorszego, najtrudniejszego bossa w Doom Tower. Więc z tego powodu oszczędziłem go i nie trafił na, tej, na tą listę, bo jeżeli on dzięki swojemu pasywowi tutaj i temu block damage jest w stanie to robić, to na pewno będzie w tym momencie bardzo przydatny dla niejednego gracza. Dlatego Samar z tego powodu tutaj nie trafił. Ok, ale przejdźmy do, do tej dwunastki. Zacznę od chyba najgorszej, najgorszej legendy, jaka jest w tej grze. I to jest Tila Goremain. Nawet nie wygląda jakoś rewelacyjnie. Dosyć nudno. I popatrzcie na ten speed. dziewięćdziesiąt dwa punkty speedu. To jest tragedia. Ma fajny H P, fajny defense, ale ten speed, a do tego fatalne skille. Tutaj atakuje jednego przeciwnika i kradnie jeden losowy buff. To jest naprawdę słabe, y, słabe A jeden jak na legendę. Y, Gorgorab ma coś w tym stylu, bo nawet dokładnie to samo. Więc to zdecydowanie nie jest A jeden warte legendy. Na A dwa ponownie atakuje jednego przeciwnika i wrzuca, y, H P burn na dwie tury i wrzuca Continuous Heal na wszystkich na dwie tury, jeżeli ten atak jest krytyczny. O, przy tym, ile czempionów teraz mamy, którzy wrzucają H P burn na wszystkich, pojedyncze H P burn, to jest bardzo, bardzo słaba opcja.
To, to. Rerki są takie, które mają takie skille. Na przykład Bulwark. On też wrzuca pojedynczy H P burn. No i na koniec mamy atakuje wszystkich przeciwników. Po wyksiążkowaniu sto procent szans na wrzucenie Leech i sto procent heal reduction na dwie tury. Heal reduction, który jest bardzo słabym skillem. Leech na A O E w bardzo niewielu miejscach potrzebujemy. Leech jest ok, ale no, patrząc na cały ten zestaw, jaki Tila ma, to ona byłaby średnim epikiem. I jeszcze ma aurę resist we wszystkich miejscach o trzydzieści pięć. Tylko trzydzieści pięć. Także pierwsza na mojej liście to jest Teela Goremane. Jak już tu jestem, to mogę wybrać kolejnego. To jest Grohak. Grohak, champion, który już wygląda lepiej. Wygląda na takiego wielkiego brutala, po którym się można spodziewać, że naprawdę bardzo dobrze będzie uderzał. Staty. Staty ma przyzwoite. A skille tutaj atakuje dwa razy losowo, czyli nawet nie możemy wybrać, kogo zaatakuje. I każde uderzenie po wyksiążkowaniu, po wyksiążkowaniu ma pięćdziesiąt procent szans na wrzucenie Decrease Speed. Decrease Speed jest fajne. Problem w tym, że atakuje dwóch losowych ludzi. Tutaj atakuje wszystkich, napełnia swój turn meter o dwadzieścia procent za każdego przeciwnika, który ma na sobie Decrease Speed. No taka warunkowość na, na legendzie, no to nie jest to nic dobrego. Później atakuje jednego przeciwnika, kradnie turn meter. cztery tury cooldownu. Tutaj też cztery tury cooldownu. Także cooldowny wysokie, skille niezbyt ciekawe i jeszcze ma aurę, zwiększa speed w dungeonach o dwadzieścia cztery procent i chyba ta aura, mimo że to jest tylko dungeony, jest najlepsza z tego jego zestawu. Do tego nie uderza jakoś super mocno. Także na drugim miejscu, drugim czempionem, którego wybrałem, jest Grohak. O nie, przejdźmy jeszcze tutaj, przecież jest jeden King Garokk. Człowiek z wielkim kolczykiem w sutku i wielkimi ostrzami. Po, tak, po kimś takim można by się spodziewać, że atakuje bardzo mocno. Otóż nie, to jest księżniczka Garokk, a nie King Garokk, Princess. Ale ma bardzo fajny speed, wysoki atak. No niestety H P i defense trochę gorsze, więc nie tak łatwo go utrzymać przy życiu. Na A jeden atakuje jednego przeciwnika dwa razy, trzydzieści pięć procent szans na wrzucenie stun na jedną turę.
I szanse zwiększają się o pięćdziesiąt procent, jeżeli turn meter przeciwnika jest równy lub niższy od Kinga Roga. Czyli taka znowu warunkowość. No to już jest legenda, na pe-, na pewno już nie potrzebujemy takich warunków u legend. Na dwa atakuje jednego przeciwnika cztery razy. Każde krytyczne uderzenie ma pięćdziesiąt procent szans na obniżenie cooldownu Goremakera o jedną turę. To jest jego A trzy. Co on tu robi? Atakuje wszystkich, ignoruje dwadzieścia procent defensu, ignoruje kolejne pięć procent za każdy buff na celu. pięć tur cooldownu, pięć tur, do tego nie uderza mocno, mimo że ignoruje tutaj defense. No i jeszcze ma mm, pasyw. Y, zwiększa swój speed o sześć i crit damage o siedem procent za ka-, y, za każdego przeciwnika zabitego w rundzie. I może to utrzym-, y, dojść do trzydziestu pro-, do trzydziestu punktów speed, trzydziestu procent crit damage. I jest resetowany, kiedy on zginie. Problem w tym, że ten pasyw jest bezużyteczny. Jest bardzo niewiele miejsc w grze, gdzie można na tym polegać, bo przynajmniej każda runda to każda fala to zresetuje, każda kolejna fala to zresetuje. Więc coś takiego mamy na bossach, na których bardzo długo się walczy, jak Clan Boss. Oczywiście Kinga Rock nie ma nic, co przydałoby się w, na przykład na Clan Bossie, także ten pasyw jest kompletnie bez sensu u niego. Dobra, jedziemy dalej. Kolejnym będzie Dark Elf i to jest Astrolith. Ona już chyba dostała z dwa buffy w tej grze i ciągle Plarium nie potrafi sprawić, żeby była użyteczna. Speed ma fajny, no ale poza tym tak średnio. Na A jeden atakuje jednego przeciwnika, napełnia turn meter losowego towarzysza o piętnaście procent lub wszystkich o piętnaście procent, jeżeli ten atak jest krytyczny. Więc okej, to jest całkiem spoko. Tutaj atakuje jednego przeciwnika, umieszcza dwie bomby, które zdetonują się po jednej turze i nie można tu, nie może tu być resista. No i na koniec, yy, wymienia się swoim H P z celem, potem atakuje swoim A jeden. Nie można tego używać na bossów, na bossach. I jeszcze jest efekt tutaj pasywny. Dostaje dodatkową turę i obniża cooldown swojego A trzy.
Jeżeli mm, H P spadnie powyżej dwudziestu procent, kiedy zaatakuje. I cooldown po wyksiążkowaniu tu jest siedem, już pięć tur. Ta wymiana, no, nie jest to coś bar-, bardzo użytecznego. Bomby w tej grze w ogóle nie mają miejsca. Wydawało się, że z Bomalem bomby będą, znajdą swoje miejsce w grze, no ale niestety nie są tam bomby skuteczne. No i to, co ona ma najlepsze, to jest dwadzieścia osiem speeda na arenie. Także Astralith, kolejny bardzo mało użyteczny Lego. Jedziemy dalej. I teraz przejdźmy do Skinwalkersów. Warchief to jest też czempion, który już dostał przynajmniej dwa razy buffa i ciągle, i ciągle nie jest zbyt użyteczny. Jest dla niego jedno miejsce tak naprawdę w tym momencie. Magma Dragon, który musi być prowokowany i tam on znalazł swoje miejsce, ale poza tym, poza tym nie jest zbyt użyteczny. Problemem jest to, że jego, że on jest oparty na defensie, ma wysoki defense, co jak zaraz wytłumaczę, jest tutaj niezbyt dobre dla niego. Na A jeden atakuje trzy razy, po wyksiążkowaniu trzydzieści pięć procent na wrzucenie provoke na jedną turę. I obrażenia są oparte na defense. Na A dwa atakuje znowu jednego przeciwnika, umieszcza provoke na trzy tury, kradnie dwa losowe buffy z przeciwnika. Gdyby to było A O E na przykład, to już byłoby dużo lepiej. Tak, tu jednego i tu jednego. Bardzo słabo. No i jeszcze ma pasyw. Odbija sześćdziesiąt procent otrzymanych obrażeń do atakującego. Jego defense zwiększa się o piętnaście procent za każdego martwego przeciwnika. I o co chodziło mi, gdy mówiłem o tym? Gdyby jego, ponieważ żeby ten pasyw naprawdę jakoś zadziałał, to trzeba go budować z niskim defensem i wysokim H P. Wtedy on więcej obrażeń otrzyma i odbije jakąś przyzwoitą, w miarę przyzwoitą ilość obrażeń. Także gdyby on był oparty ogólnie na H P, wtedy mocniej by uderzał dzięki H P, byłoby to spójne z jego pasywem. Już by byłoby lepiej. Bo tak, budujemy go z wysokim defensem, który ma na też fajny wysoki, przez co on otrzymuje mniej obrażeń i ten pasyw jest bardzo mało skuteczny. Także to był Warchief. Przejdźmy dalej. I to jest Dark Elf.
Nie. Demon Spawn? Też nie. Gdzie ona jest? A, już wiem. High Elf. I to jest Pyxniel. Pyxniel, champion, który absolutnie fenomenalnie wygląda, ale niestety działa już beznadziejnie. Mimo że staty ma całkiem, całkiem dobre, przyzwoite H P, fajny defense, jest szybka, dwadzieścia już accuracy wbudowane, także tutaj to jest fajne. Gorzej z jej skillami. Na A jeden atakuje jednego przeciwnika, ma trzydzieści procent szans na wrzucenie Veil na losowego towarzysza na jedną turę i nie może tego wrzucić na siebie. Można tutaj o dwadzieścia procent zwiększyć szanse na dzięki książkom. Prawda? Legenda i tylko Veil, to już mógł być to Perfect Veil. I chociaż nie losowy, tylko mogliby dodać na przykład warunek z najniższym H P, wtedy można byłoby tym jakoś sterować. A dwa. Wrzuca duży increase defense i continuous heal na wszystkich na dwie tury, potem atakuje wszystkich przeciwników pod wpływem freeze. Umieszcza mm, duży weaken na dwie tury na przeciwników, którzy są pod wpływem freeze. Pierwsza część bardzo fajna, druga, no niech już zaatakuje wszystkich. Po co ten freeze tutaj? Albo dać jej dużo lepszą skuteczność na wrzucanie freeza. Bo to ma na A trzy, atakuje pięciu losowo. Każde uderzenie ma po wyksiążkowaniu pięćdziesiąt procent na wrzucenie freezu na jedną turę. Ma sto procent szans na wrzucenie freezu na wszystkich, którzy otrzymają dwa uderzenia. I znowu straszna losowość. Losowo uderza pięciu przeciwników i ma tylko pięćdziesiąt procent szans na wrzucenie tego freezu. Chyba że pójdzie na dwóch. To już naprawdę powinno być A O E i dużo większa szansa na wrzucenie tego freezu na jedną turę. A tak, to jest, nie jest to absolutnie, nie można na tym polegać, przez co A dwa też traci na wartości. No i jeszcze ma tutaj pasyw. Za każdym razem, kiedy przeciwnik rzuci freeze na naszego czempiona, ma dwadzieścia procent szans, można o piętnaście zwiększyć, na kradzież freezu i umieszczenie go na, i umieszcza go na sobie. Ma dwadzieścia pięć procent szans, y, na napełnienie swojego turn meter o dwadzieścia pięć procent za każdym razem, kiedy dostanie freeze i trzydzieści pięć procent usunięcie freezu, mm, z siebie na początku każdej tury. I to wszystko piętnaście można zwiększyć. Więc pasyw jest ok. Pasyw jest ok, chociaż te procenty mogłyby być troszkę większe.
I lepiej wtedy by chroniła przed freezem. I jeszcze ma na koniec aurę. Zwiększa resist na arenie o osiemdziesiąt punktów. Na szczęście w jej przypadku Plarium już zapowiedziało, że będzie, że dostanie buffa. Także mam nadzieję, że ją bardzo fajnie zrobią. Ok, jedziemy dalej. I to są ogryny i jedna z moich ulubienic, War Mother. Ona uderza mocno. Problem w tym, że ona wszystko u niej się opiera na bombach, a bomby w tej grze są ciągle, nie mają swojego miejsca. Na A jeden atakuje dwa razy jednego przeciwnika, ma szansę pięćdziesiąt procent szans na wrzucenie Decrease Attack. To jest całkiem spoko A jeden. Atakuje wszystkich, rzuca dwie bomby, które mają czas detonacji trzy tury. Na bossach wzrasta to o sto procent obrażenia. Na A trzy atakuje wszystkich i momentalnie detonuje wszystkie bomby, jeżeli to jest critical hit. I zwiększa accuracy Faction Crypts o sześćdziesiąt pięć punktów. Problem w tym, że bomby ciągle nie mają miejsca w tej grze, także War Mother jest na mojej liście. Kolejny czempion to kolejny czempion, który był fuzją i to była w zasadzie pierwsza fuzja, którą zrobiłem, do której w ogóle podchodziłem z zamiarem zrobienia. I to jest Skull Lord Vargal. Czempion, który jak wyszedł, wszyscy się zachwycali tym, jak dobre staty ma. siedemdziesiąt accuracy, sto siedem speeda, bardzo wysoki H P, bardzo wysoki defense. Problem w tym, że on uderza bardzo słabo i tak naprawdę pełni w tej grze rolę tylko kogoś, kto ściąga na siebie obrażenia i jest w stanie ich je znieść, nic więcej. Tutaj atakuje jednego przeciwnika dwa razy każde uderzenie, napełnia jego turn meter o pięć procent i trzydzieści procent na powtórzenie tego skilla i umieszcza heal reduction na dwie tury, jeżeli uderzy jeszcze raz. Na A dwa wrzuca duży strengthen na siebie na dwie tury, ma po wyksiążkowaniu sto procent szans na wrzucenie provoke na cel na jedną turę. Gdyby wrzucał to strengthen na wszystkich chociaż, albo provoke na wszystkich. A tak, no nie jest to najlepszy skill. Tu atakuje wszystkich. Ma siedemdziesiąt pięć procent, sto procent po wyksiążkowaniu na decrease attack na dwie tury. No i ma dwa pasywy. Kiedy jest zaatakowany, obniża max H P o pięć procent. Nie może tego zwię-, zmniejszyć o pięćdziesiąt procent i nie działa na bossach. Jeszcze ma pięćdziesiąt procent szans na wrzucenie True Fear na wszystkich, których max H P zostało obniżone o dwadzieścia procent lub więcej. I tu jeszcze ma taki dziwny pasyw. Wskrzesza Skull Sworna, dając mu pięćdziesiąt procent H P i pięćdziesiąt procent turn meter na początku każdej tury.
I tylko jednego Skullsworna wskrzeszę. Także ludzie na Faction Wars z tym mają ciekawe mechaniki, bo pomaga im to przejść, tylko że wszyscy atakują Skullsworna, którego on ciągle wskrzesza, przez co cała reszta jest bezpieczna. Ale poza tym nie ma zbytnio użytku. Ok, przejdźmy do kolejnego czempiona, nie tutaj. I teraz muszę go znaleźć. I to jest Errol. Errol, wysoki atak, fajny speed. Tu atakuje jednego przeciwnika, trzydzieści procent szans na critical hit. Atakuje jednego trzy razy, trzydzieści procent na zadanie critical hitu. Ignoruje troszkę obrony. I tutaj kradnie wszystkie buffy z celu, potem atakuje, ma trzydzieści trzy procent na critical hit, czyli wystarczy mu dać siedemdziesiąt procent critical hita. I on uderza przyzwoicie mocno. Problem w tym, że wszędzie za każdym razem zaatakuje tylko jednego przeciwnika i tyle. Nie można go jakoś... Jest delikatny, więc nie utrzyma się przy życiu długo, tak jak na przykład Rotos czy Mountain King. Nie ma żadnego block revive, pra-, praktycznie nic po obraż-, po, poza obrażeniami na jednego czempiona nie robi, także bardzo mało użyteczny czempion. Także Errol jest na mojej liście. Kolejnym czempionem to jest czempion, którego w piątek trafiłem, Nobel. I nie byłem z tego zadowolony. Bardzo wolny. I co on tutaj ma? Atakuje jednego. Po wyksiążkowaniu pięćdziesiąt procent szans na obniżenie czasu trwania dwóch losowych buffów na przeciwniku. Jeżeli przeciwnik jest pod wpływem Fear, True Fear, ma siedemdziesiąt pięć procent szans na obniżenie czasu trwania mm, wszystkich buffów o jedną turę. Tutaj atakuje jednego, ignoruje trzydzieści procent defense i wypełnia swój turn meter o dwadzieścia pięć procent po ataku. Jeżeli jest true, True Fear albo Fear, obniża cooldown swojego A trzy, gdzie atakuje wszystkich, sto procent szans na obniżenie turn meter o dwadzieścia procent, jeżeli przeciwnicy są pod wpływem Fear, True Fear. Yy, dodatkowo napełni swój turn meter o ilość, którą skradł, obniżył przeciwnikowi. No jeszcze ma pasyw. Za każdym razem, kiedy obniża tur-, w pełni ob-, o peł-, w pełni obniży turn meter jakiegoś czempiona, ma pięćdziesiąt procent szans na wrzucenie True Fear na niego na jedną turę. Można o dwadzieścia pięć procent to zwiększyć. Także to nie jest fajny zestaw skillów, do tego bardzo wolny, słabiutki czempion. No i na koniec Dark Elves i jest to Queen Eva. Queen Eva, która fajnie wygląda i ma tylko jedno użycie w tej grze.
Jest bardzo łatwym do zrobienia farmerem. No ale jednak po, po legendzie spodziewamy się czegoś więcej niż tylko bycia dobrym farmerem, bo nawet nie jest najlepszym farmerem w grze. Felhound jest od niej szybszy. Jest szybka, ma wysoki atak i co ona oferuje? Atakuje jednego przeciwnika, siedemdziesiąt, nawet nie, osiemdziesiąt procent szans na umieszczenie heal reduction na dwie tury, czyli nic ciekawego. Na dwa atakuje jednego przeciwnika dwa razy. Przeciwnicy zabici tym skillem nie mogą być wskrzeszeni. No ale atakuje jednego, więc też nie jest to super skuteczne. I tutaj atakuje wszystkich, obniża turn meter o dwadzieścia procent, resetuje cooldown mm, swoich skilli, jeżeli kogoś zabije. Ma piętnaście procent szans na critical hit, czyli nie trzeba jej dawać sto procent. Dodatkowo jeszcze ma aurę, która zwiększa o dziewiętnaście procent, dlatego niski, naprawdę niski crit rate wystarczy jej dać, żeby była dobrym farmerem. Dlatego łatwo ją zbudować, no ale jak już mówiłem, od legendy spodziewamy się zdecydowanie więcej niż tego, żeby była dobrym farmerem. Także to jest moja dwunastka. Napiszcie w komentarzach, czy się zgadzacie, może kogoś byście dorzucili, albo kogoś usunęlibyście z tej listy. Przypominam o nagrodzie, a z mojej strony to wszystko. Mówi do Was Samael. Cześć!